I witajcie z jeszcze jedną recenzją dzisiejszego dnia książeczki pana Lavie'a Tidhara i jest to Ziemia nieświęta od wydawnictwa Zysk i S-ka. Jak już widzicie na początku, oprawa jest bardzo sztywna, twarda, ale tekst w środku znajduje się troszeczkę większą czcionką i czyta się naprawdę mega, mega szybko. Powiem Wam, że styl autora jest tutaj naprawdę bardzo prosty. Czasami wkładał w niego nieco mglistości, jakby, no nie wiem, jakby to określić, jakby bujał w obłokach i wszystko pamiętał przez mgłę, która się właśnie wkrada do jego umysłu. Podkreśla tym samym, że świat w niej zawarty, no nie jest prawdziwy i równie dobrze całe jego zdarzenia w sumie mogły mu się przyśnić. W tym momencie bierzemy to za pewnik i nawet nie próbujemy domyślić się faktów, gdyż nasza wyobraźnia, uwierzcie mi, że nie jest tak twórcza jak jego. Co do głównego bohatera, to siało we mnie takie, no, dwojakie odczucia. W pierwszym odruchu wydawał się być zwykłym mężczyzną, który opisuje nam wszystko, co robi w zwykły sposób. Następnie gdzieś w jego wspomnienia wkradała się postać syna, która naprawdę chwytała mnie mocno za serce. No, w ogóle od razu wzbudzała we mnie takie emocje, których nie mogłam opanować. To wszystko przeplatało się ze sobą, że tak kilka zdań potrafiło być zwykłych, jakby nie mających wpływu w ogóle na żadne zdarzenia, co tu się dzieje. A następnie poruszał ważne dla niego kwestie, które niesamowicie mnie ciekawiły i czasem smuciły. Zupełnie jakbym, nie wiem, no, co trzecim pączku znajdowała pieniążek, który mnie cieszył, dziwił i zachęcał, by sięgnąć po następny. Oczywiście bez względu na to, ile ich tam jeszcze przede mną było. Dodatkowo mamy dopieszczenia, <laughs> dodatkowego dopieszczenia dodawał fakt, że mamy tu wątki thrillera, nawet z mocną fantastyką, chociaż czasami można to uważać za science fiction. Dosyć nietypowa mieszanka, ale powiem Wam, że w bardzo doskonałej fabule. No, mamy poruszane tutaj kwestie żydowskie, które były zawarte w dość, no, troszeczkę nietypowym składzie. Znajdziemy troszeczkę gdybania, które przeistaczało się potem w historię. Na przykład, co by było, gdyby państwo żydowskie nie dotknął Holokaust? Dlaczego jest coś, co niepokoi naszego bohatera na tyle, że wciąż zawraca mu głowę? No i dlaczego od początku on w ogóle wspomina tutaj swojego syna? No i czemu brnie tam, gdzie niekoniecznie chce się znaleźć? Naprawdę jest tak wiele pytań i tak malutko odpowiedzi. Bo oczywiście nie znajdziecie ich od razu, tylko jak zwykle ostatnio mi się w książkach zdarza, mamy je na samym końcu. No ale no, jeżeli by książka od razu nam przedstawiła odpowiedzi w połowie książki, to powiem Wam, że to raczej nie byłaby ciekawa powieść. A ta właśnie ciekawa jest. Jak widzicie, twarda oprawa z nieco większym druczkiem, a tekst sprawia, że uruchamia się w nas właśnie myślenie twórcze z takim jakby wybieganiem w przyszłość, bo historii nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale to, co tutaj jest, naprawdę nami wstrząśnie i chwilami zbruka zmęczone nerwy. Mamy wzrastające napięcie i tak wiele pytań, Tak wiele pytań. Ile my możemy mieć tu pytań, nawet nie macie pojęcia. Ja nawet w połowie nie byłam w ogóle tego świadoma, co on tutaj wymyślał, gdzie on w ogóle był, co tu mu się przydarzyło, z kim się spotykał. Nawet nie wiedziałam, jak na to wpaść. Naprawdę. No, science fiction jest tutaj nie z tej ziemi. Bardzo wybujała wyobraźnia autora, ale to wszystko jest na plus, bo książkę naprawdę czyta się po prostu mega. Czasami powiem Wam, że troszeczkę może nas przerazić, bo nieco wybiega w przyszłość na tyle, na ile nie chciałabym się tam znaleźć, ale no, to wszystko było, że tak powiem, w takiej tonacji, że wystraszy nas, sprawi, że będziemy nerwowi, będziemy chcieli koniecznie dobrnąć do końca, żeby dowiedzieć się i tak jakby, może nie tyle dowiedzieć się, co tam się dzieje na końcu, tyle dowiedzieć się, na ile jest możliwe, że to spotka nas w życiu, a na ile nie. <laughs> Jeżeli ktokolwiek po nią sięgnie, z pewnością będzie wiedział, o czym ja mówię. Także książka jest naprawdę mega, czytała się szybko i w ogóle fajne było to, że mogłam ją położyć i troszeczkę ją sobie lekko trzymać. I ona praktycznie od połowy sama się już trzymała. Także takie książki naprawdę są dla mnie na wielki plus, bo przede wszystkim nie męczą, a z drugiej strony można je położyć i coś sobie tam robić, tak? Także jak ja strugam ziemniaki, nawet nie patrzę, tylko czytam sobie wtedy książkę, bo wszystko robię machinalnie. No, tyle lat praktyk. <laughs> Ale książka jest naprawdę mega. Super się cieszę, że mogłam się w ogóle ją zagłębić, bo to było naprawdę wielkie zgłębienie. W ogóle powiem Wam, że sam wstęp, który tutaj autor zaznaczył, był tak dziwny, że ja się zastanawiałam, czy on mówi do mnie, czy to już się książka zaczęła, czy to już jest jakaś tam opowieść. Dopiero później się okazało, że to było zupełnie inne fakty, o których ja myślałam. I książka dopiero się zaczęła. <laughs> Także ona ma tak jakby dwa początki, ale nawet nie zauważycie, że to jest w ogóle początek, że to jest jakieś tam przysłowie od autora, tylko będziecie myśleli, że to już jest historia. Ona później jakoś tam się złączy właśnie razem z tamtą. I mówię, porównania tutaj będą świetne, czasami będą takie wybujałe i on w ogóle, on zauważa bardzo dużo szczegółów w swoim życiu. Nie opisuje szczegółowo, ale zauważa takie rzeczy, których normalny człowiek nie widzi. Spisuje je tak powiedzmy w krótkich formułkach, że coś tam zauważył, ktoś gdzieś przeszedł, szedł do sklepu, coś tam zrobił i nagle zauważył, jak ktoś coś tam robi, coś się dzieje i on dalej poszedł sobie, w ogóle nie zwracając na to uwagi, co tam dalej się z tym działo. Także to było dla nas takim małym znakiem zapytania, ale i pokazaniem, że on jakby widzi więcej, niżeli chce pokazać, niżeli my sami jesteśmy w stanie zauważyć. Także to też było właśnie dla taki plus, dlatego mówię, że nad nią trzeba było trochę pomyśleć później i człowiek tak się zastanawiał, czy faktycznie też docenia życie i widzi je tak jak je bohater, <laughs> jak bohater tej książki i czy w ogóle docenia to, co w życiu posiada. Dobra, bo już się za bardzo rozgadałam. Mogłabym o tej książce mówić i mówić, ale no jak zwykle ciężko jest recenzować powieść, której chciałoby się bardzo dużo rzeczy przekazać, które się zauważyło i jednocześnie nie informując o tych wszystkich rzeczach, żeby po prostu nie było, że wy już tą książkę znacie. No. Także ja już się z Wami żegnam, nie przedłużam, książka jest mega, jak mówię, thriller połączony z science fiction, z fantastyką, dla mnie jest bomba. A jeżeli chcecie się o tym przekonać, no to zapraszam Was do kupna. A tymczasem się z Wami żegnam. Pa, pa!